Czy zastanawiałeś się kiedyś, co zrobisz, jeśli nagle dostaniesz zawału serca, będąc zupełnie sam? To przerażająca myśl, ale zdarza się to częściej, niż mogłoby się wydawać. Wiele osób zakłada, że zawsze będzie czas na reakcję lub że ktoś będzie w pobliżu, by pomóc. Ale prawda jest taka, że te pierwsze minuty są najważniejsze, a to, co zrobisz od razu, może naprawdę mieć znaczenie. Dobra wiadomość jest taka, że nawet jeśli mieszkasz sam lub spędzasz większość czasu samotnie, możesz przeżyć zawał serca, jeśli szybko zareagujesz i będziesz wiedział, jakie kroki podjąć. W tym materiale omówimy siedem niezbędnych rzeczy, które powinieneś zrobić natychmiast, gdy zaczyna się zawał, a ty jesteś sam. Te działania są proste, praktyczne i mogą uratować ci życie. Nie musisz być lekarzem. Nie potrzebujesz specjalnych gadżetów. Liczy się gotowość i zachowanie jasnego umysłu. Przeprowadzimy cię przez każdy krok. Jak rozpoznać pierwsze sygnały ostrzegawcze? Co zażyć od razu? Jak zmniejszyć obciążenie serca, a nawet pewne szybkie działania, które mogą dać ci wystarczająco dużo czasu, aby pomoc dotarła. Zostań z nami do końca, ponieważ ostatnie wskazówki to te, które ludzie zwykle przeoczają, ale mogą być kluczem do uratowania twojego życia. Nie czekaj, aż będzie za późno, by zrozumieć, co mówi ci twoje ciało. Zaczynajmy. Na początek rozpoznawanie wczesnych sygnałów ostrzegawczych. Absolutnie najważniejszą rzeczą jest wiedza, jak naprawdę odczuwa się zawał serca. Nie tylko w klatce piersiowej, ale w całym ciele. Większość ludzi wyobraża sobie dramatyczny, miażdżący ból w klatce piersiowej, jak w filmach. Ale w rzeczywistości zawały często zaczynają się od łagodniejszych objawów, które łatwo zlekceważyć, dopóki sytuacja nie stanie się poważna. Na co powinieneś zwrócić uwagę, to dziwny, nieprzyjemny ucisk lub ściskanie dokładnie na środku klatki piersiowej. Może się wydawać, że coś ciężkiego naciska na ciebie lub że twoja klatka piersiowa powoli wypełnia się czymś gęstym. Czasami uczucie pojawia się i znika, co może sprawić, że uznasz to za drobny problem. Ale jeśli utrzymuje się dłużej niż kilka minut lub ciągle wraca, nie ignoruj tego. Inne wczesne oznaki to uczucie braku tchu, nawet gdy po prostu siedzisz nieruchomo. Może się wydawać, jakbyś wszedł po schodach, choć wcale się nie ruszałeś. Niektórzy odczuwają ból w ramieniu, barku, szyi lub szczęce, inni czują zawroty głowy, zimny pot lub mdłości. U starszych osób lub kobiet ból może bardziej przypominać ucisk w plecach lub brzuchu niż w klatce piersiowej. Oto przykład. Richard, siedemdziesięcioczteroletni mężczyzna, siedział przy kuchennym stole, gdy poczuł dziwny ucisk pod kołnierzykiem koszuli, prawie jak silna zgaga. Ale potem zauważył, że nie może złapać pełnego oddechu, a jego dłonie zaczęły się pocić.
Przypomniał sobie, że czytał, że nie każdy zawał zaczyna się od bólu, więc zamiast to zlekceważyć, zrobił coś w tej sprawie. To szybkie myślenie mogło uratować mu życie. Nasze ciała często dają nam ciche ostrzeżenia, zanim stanie się coś poważnego. A przy zawałach serca te wczesne znaki są twoją szansą na reakcję, zanim rozpocznie się prawdziwe uszkodzenie. Jeśli będziesz czekać na dramatyczny ból w klatce piersiowej, może być za późno. Więc jeśli kiedykolwiek poczujesz coś niezwykłego, zwłaszcza mieszankę ucisku, duszności lub dziwnego zmęczenia, zatrzymaj się. Nie próbuj być twardy i nie zakładaj, że to tylko niestrawność. Potraktowanie tych oznak poważnie, nawet jeśli wydają się niewielkie, może uratować ci życie. Następnie natychmiastowe wezwanie pomocy. Gdy tylko podejrzewasz, że możesz mieć zawał serca, twoim kolejnym ruchem powinno być natychmiastowe wezwanie pogotowia. Nie czekaj, aż objawy ustąpią. Nie próbuj prowadzić samochodu i nie martw się, że robisz zamieszanie. Dzwonienie pod numer alarmowy to nie tylko najszybszy sposób na uzyskanie pomocy, to także najskuteczniejsza rzecz, jaką możesz zrobić, aby przeżyć. Zawały serca to nie coś, co możesz po prostu przeczekać. Każda minuta się liczy. Im dłużej twoje serce jest bez wystarczającej ilości tlenu, tym gorsze mogą być uszkodzenia. Ale gdy wezwiesz pomoc, wyszkoleni ratownicy już przygotowują się, jadąc w twoim kierunku. Przywiozą odpowiedni sprzęt, leki i wiedzę, aby utrzymać cię przy życiu, nawet jeśli twoje serce zatrzyma się, zanim dotrzesz do szpitala. Jeśli twoje objawy szybko się pogorszą, co często się zdarza, nie będziesz w stanie sobie pomóc. Dlatego prowadzenie samochodu może być tak ryzykowne. Możesz zemdleć, mieć wypadek lub po prostu opóźnić uzyskanie potrzebnej opieki. Pozwól profesjonalistom przyjść do ciebie. Pomyśl o Lindzie, siedemdziesięcioośmioletniej kobiecie. Poczuła dziwny ból w lewym barku, potem poczuła się źle i zimno. Myślała o zadzwonieniu do syna, ale przypomniała sobie, co powiedziała jej pielęgniarka. Jeśli jesteś sama i myślisz, że to zawał, najpierw wezwij pogotowie. Potem dzwoń do rodziny. Zrobiła dokładnie tak. Gdy przyjechała karetka, jej objawy się pogorszyły, ale ratownicy byli gotowi i od razu jej pomogli. Ten telefon uratował jej życie. Nie musisz być pewien, że to zawał, aby wezwać pomoc. Dyspozytor nie będzie miał nic przeciwko, jeśli okaże się, że to coś innego. W rzeczywistości wolałby wysłać pomoc, której nie potrzebujesz, niż przegapić szansę na uratowanie cię. Trzymaj telefon w miejscu, do którego łatwo możesz dotrzeć, zwłaszcza jeśli mieszkasz sam.
Jeśli masz problemy z mówieniem, użyj skrótu do połączenia alarmowego w telefonie, nawet jeśli jest zablokowany. Dowiedz się, gdzie on jest i jak go używać. Jeśli nadal czytasz i uważasz te rady za pomocne, zostaw komentarz z numerem dwa, żebym wiedział, że tu jesteś. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, pamiętaj, aby się zasubskrybować i włączyć powiadomienia, żeby nic ci nie umknęło. Twoje wsparcie pozwala nam kontynuować i pomaga nam dzielić się bardziej przydatnymi informacjami. Teraz przechodzimy dalej. Numer trzy. Żucie aspiryny. Spokojnie i powoli. Po wezwaniu pomocy kolejnym ważnym krokiem, jaki możesz podjąć, jest coś naprawdę prostego. Żuj aspirynę. Nie połykaj, ale żuj i rób to powoli, nawet jeśli się trzęsiesz. Jeśli masz zwykłą aspirynę trzysta dwadzieścia pięć miligramów i nie jesteś uczulony ani nie przyjmujesz leków, które mogłyby ją uczynić niebezpieczną, ten krok może znacznie zwiększyć twoje szanse na przeżycie. Aspiryna rozrzedza krew i pomaga zapobiec powiększaniu się skrzepu krwi, który blokuje tętnicę serca. Żucie jej zamiast połykania w całości pomaga organizmowi wchłonąć ją szybciej, co może dać ci cenne minuty podczas oczekiwania na pomoc. Lepiej nie brać aspiryny na pusty żołądek, ale podczas zawału ryzyko związane z blokadą jest pilniejsze niż niewielki dyskomfort żołądka. Nie używaj aspiryny powlekanej lub o przedłużonym uwalnianiu, jeśli masz inną opcję. Jeśli to twój jedyny wybór i tak ją żuj, celem jest jak najszybsze działanie. Oto historia. Joe, siedemdziesięciodwuletni mężczyzna, poczuł ucisk przechodzący z klatki piersiowej do szyi. Przypomniał sobie, że ma aspirynę w tysiąc dziewięćset szufladzie kuchennej. Pożuł jedną i czekał na karetkę. Później jego kardiolog powiedział mu, że ta pojedyncza tabletka prawdopodobnie ograniczyła uszkodzenia do minimum. Ta mała tabletka, jak powiedział, zapobiegła znacznemu pogorszeniu sytuacji. Jeśli mieszkasz sam, trzymaj aspirynę w łatwo dostępnym miejscu, na szafce nocnej, w kuchni, nawet w portfelu. Upewnij się, że nie jest przeterminowana i poinformuj rodzinę, gdzie się znajduje, na wypadek, gdyby kiedykolwiek musieli ci pomóc. Może się to wydawać zbyt proste, ale jest poparte badaniami medycznymi i stosowane przez zespoły ratunkowe na całym świecie. Żucie aspiryny na początku zawału serca to nie tylko wskazówka, to sprawdzony krok. I w tych krytycznych pierwszych minutach może być powodem, dla którego dotrzesz do szpitala żywy. Numer cztery. Usiądź lub połóż się, aby dać sercu odpocząć. Po wezwaniu pomocy i pożuciu aspiryny, twoim kolejnym zadaniem jest zaprzestanie ruchu. Usiądź lub połóż się w najbezpieczniejszym, najwygodniejszym miejscu, jakie możesz znaleźć. To nie jest czas na chodzenie, zbieranie rzeczy czy otwieranie drzwi, chyba że naprawdę musisz. Każdy dodatkowy ruch sprawia, że twoje walczące serce pracuje jeszcze ciężej.
Najlepsza pozycja to siedzenie z podpartymi plecami, płasko ułożonymi stopami i wygodnie opartymi ramionami. To utrzymuje twoje serce przed nadmierną pracą podczas oczekiwania. Jeśli czujesz się słabo lub masz zawroty głowy, połóż się na boku z lekko uniesioną głową. Nie próbuj być twardy. To nie jest czas na przezwyciężanie dyskomfortu. Pozostawanie w bezruchu pozwala sercu się ustabilizować, spowalnia oddech i zapobiega zużywaniu przez organizm cennego tlenu. Weźmy na przykład Alice, osiemdziesięciojednoletnią kobietę. Kiedy poczuła ucisk rozprzestrzeniający się w klatce piersiowej, jej pierwszą myślą było posprzątanie kuchni. Ale przypomniała sobie radę swojego lekarza. Jeśli myślisz, że to serce, usiądź. Wszystko inne może poczekać. Usiadła w swoim ulubionym fotelu i czekała na pomoc. Pozostawanie w bezruchu prawdopodobnie uchroniło ją przed zatrzymaniem akcji serca. Więc jeśli poczujesz jakiekolwiek sygnały ostrzegawcze, ucisk, duszność, zawroty głowy, nie próbuj kończyć tego, co robisz. Albo pozostań tam, gdzie jesteś, albo ruszaj się tylko tyle, ile musisz dla bezpieczeństwa. Usiądź lub połóż się. Oddychaj powoli i pozwól swojemu ciału skupić się na przetrwaniu tego. A oto mała wskazówka, o której ludzie często zapominają. Jeśli siedzisz na krześle bez podłokietników, staraj się nie garbić. Trzymaj plecy prosto, a oddech swobodny. Im bardziej jesteś zrelaksowany i wyprostowany, tym mniejszy stres dla serca. Jeśli nadal jesteś z nami i to pomaga, skomentuj numerem cztery, żebym wiedział, że tu jesteś. I nie zapomnij zasubskrybować i ustawić powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Twoje wsparcie pozwala nam kontynuować. Idźmy dalej. Numer pięć. Odblokuj drzwi wejściowe, aby pomoc mogła wejść. Jeśli nadal masz trochę energii po wezwaniu pomocy i zajęciu wygodnej pozycji, jedną bardzo pomocną rzeczą, którą możesz zrobić, jest odblokowanie drzwi. Brzmi to mało istotnie, ale każda sekunda ma znaczenie w nagłych wypadkach, a zamknięte drzwi mogą spowolnić działania, gdy czas jest na wagę złota. Oczywiście ratownicy mogą wyważyć drzwi, jeśli muszą, ale to zajmuje czas, może uszkodzić twój dom i może nawet przestraszyć lub zranić cię, jeśli jesteś w pobliżu. Jeśli twoje drzwi są już odblokowane, mogą dotrzeć do ciebie od razu. To może zaoszczędzić minuty, których twoje serce desperacko potrzebuje. Jeśli mieszkasz sam, zwłaszcza w mieszkaniu lub budynku z bramą, pomyśl z wyprzedzeniem.
Czy twoje drzwi łatwo otworzyć od wewnątrz? Czy ludzie mogą łatwo znaleźć twój adres? Czy masz zapasowy klucz, do którego sąsiad lub przyjaciel może dotrzeć? To są rzeczy, które warto ustalić przed wystąpieniem kryzysu. Na przykład Paweł, siedemdziesięciosześcioletni mężczyzna, mieszka w mieszkaniu. Kiedy zaczął odczuwać objawy, wezwał pomoc, pożuł aspirynę i odblokował drzwi wejściowe. Wszystko w ciągu mniej niż dwóch minut. Ratownicy powiedzieli, że ten prosty ruch pozwolił im dotrzeć do niego pół minuty szybciej i zaoszczędził im konieczności wyważania drzwi. Nigdy bym o tym nie pomyślał, powiedział. Później, ale to mogło mi pomóc na czas. Jeśli dotarcie do drzwi wydaje się niebezpieczne, zostań tam, gdzie jesteś i skup się na oddychaniu. Ale jeśli są blisko i czujesz się stabilnie, odblokuj je. Możesz nawet rozważyć zakup inteligentnego zamka lub skrzynki na klucz, zwłaszcza jeśli mieszkasz sam lub masz problemy z poruszaniem się. To mały krok, ale pokazuje, że jesteś przygotowany i pozwala zespołowi ratunkowemu dotrzeć do ciebie tak szybko, jak to możliwe. Numer sześć. Użyj głośno mówiącego lub informacji awaryjnych w telefonie. Jeśli czekasz sam podczas zawału serca, twój telefon to więcej niż sposób na wezwanie pomocy, to twoja linia życia. Jedną z najmądrzejszych rzeczy do zrobienia jest włączenie głośnika, abyś mógł rozmawiać z pogotowiem bez użycia rąk. To pozwala ci skupić się na oddychaniu i zachowaniu spokoju i nie musisz trzymać telefonu przy uchu, co może utrudniać oddychanie. Korzystanie z głośnika zmniejsza wysiłek fizyczny i pozwala dyspozytorowi lepiej cię słyszeć, nawet jeśli staniesz się zbyt słaby, aby mówić. Mogą również nasłuchiwać oznak twojego stanu w tle, takich jak twój oddech lub ruchy. Ponadto większość telefonów ma teraz funkcję medycznej karty ratunkowej. W iPhone'ach możesz uzyskać do niej dostęp z ekranu blokady, a większość telefonów z Androidem ma coś podobnego. Może pokazywać twój wiek, alergie, leki i schorzenia. Jeśli będziesz nieprzytomny, gdy pomoc dotrze, ta informacja może zaoszczędzić czas i pomóc ratownikom podjąć właściwe decyzje dotyczące twojej opieki. Weźmy Suzannę, siedemdziesięciodziewięcioletnią kobietę. Straciła przytomność tuż przed przybyciem ratowników. Ale medyczna karta ratunkowa w jej telefonie natychmiast powiedziała im, że jest cukrzycą i ma alergię na penicylinę. To powstrzymało ich przed podaniem jej czegoś niebezpiecznego i pozwoliło zadzwonić do jej córki, używając kontaktu awaryjnego z listy. Ustawienie tego zajmuje tylko kilka minut, ale może uratować życie.
Dodaj swoje imię, datę urodzenia, schorzenia, leki, alergie i kilka kontaktów awaryjnych. To nie tylko dla ekspertów technicznych, to dla każdego, kto może potrzebować pomocy, gdy nie może mówić za siebie. Więc jeśli poczujesz te pierwsze sygnały ostrzegawcze, użyj głośnika. Pozostań na linii i zaufaj dyspozytorowi, który cię poprowadzi. Ich spokojny głos i stałe instrukcje mogą sprawić, że oczekiwanie będzie mniej przerażające. A jeśli coś się stanie, zanim pomoc dotrze, twój telefon może ci nadal pomóc, nawet jeśli nie możesz mówić. Jeśli nadal czytasz i to jest pomocne, skomentuj numerem sześć, żebym wiedział, że tu jesteś. I upewnij się, że jesteś zapisany i masz włączone powiadomienia, aby nigdy nic nie przegapić. Twoje wsparcie wiele znaczy. Przejdźmy dalej. Numer siedem. Zwolnij oddech, aby pomóc sercu. Kiedy zawał serca się dzieje, łatwo poczuć, że tracisz kontrolę. Twoja klatka piersiowa jest ściśnięta, twój umysł pędzi, a każda sekunda wydaje się intensywna. Ale nadal masz jedno narzędzie. Swój oddech. Dobre jego wykorzystanie może uspokoić twoje ciało na tyle, aby pomóc sercu nadal działać. Kontrolowany oddech nie wyleczy zawału serca, ale może powstrzymać twoje ciało przed wpadnięciem w pełną panikę lub szok, dopóki pomoc nie dotrze. Im bardziej jesteś zaniepokojony, tym szybciej może bić twoje serce, ale powolne oddychanie może pomóc obniżyć tę częstotliwość. Nie potrzebujesz żadnej specjalnej techniki. Po prostu spróbuj tego. Oddychaj powoli przez nos przez około cztery sekundy, zatrzymaj na chwilę, a następnie wydychaj delikatnie przez usta przez sześć sekund. Powtórz. Skup się tylko na tym rytmie. To może pomóc twojemu ciału pozostać stabilnym i może powstrzymać twoje serce przed wpadnięciem w niebezpieczny rytm spowodowany stresem. Pomyśl o Franku, osiemdziesięciotrzyletnim mężczyźnie. Kiedy pojawił się ból, był przytłoczony strachem, ale przypomniał sobie ćwiczenie oddechowe, które pokazał mu lekarz. Zwracał uwagę na każdy oddech. Pozostawał nieruchomo i pozwolił panice odejść. Gdy przybyli ratownicy, jego serce nadal walczyło, ale nie doszło do pełnego zatrzymania akcji serca. Po prostu powtarzałem sobie: zachowaj spokój, zostań przy życiu, powiedział później. Możesz ćwiczyć to powolne oddychanie w każdej chwili, kiedy odpoczywasz, czujesz niepokój, a nawet oglądając telewizję. Im więcej to robisz, tym bardziej naturalne będzie się wydawać, gdy naprawdę tego potrzebujesz. Oddychanie nie naprawi zablokowanej tętnicy, ale może dać ci czas, utrzymać przepływ tlenu i dać twojemu sercu szansę na walkę. Więc pozostań nieruchomo. Oddychaj powoli. Daj sobie lepszą szansę na przetrwanie.
Podsumowując, przeżycie zawału serca w samotności to nie tylko kwestia szczęścia. Chodzi o gotowość, świadomość i spokojne działanie. Te siedem kroków może wydawać się podstawowych, ale razem stanowią potężny sposób na uratowanie własnego życia. Zauważ sygnały ostrzegawcze. Natychmiast wezwij pomoc, pożuj aspirynę, jeśli możesz, usiądź lub połóż się, aby odpocząć. Ułatw dotarcie pomocy, mądrze korzystaj z funkcji telefonu i zwolnij oddech, aby ustabilizować serce. Każde z tych działań daje ci trochę więcej czasu i kontroli. I nawet jeśli jesteś sam, pokazuje, że nie jesteś bezradny. Zawały serca mogą być najsamotniejszymi sytuacjami awaryjnymi, ale te kroki przypominają ci, że nigdy nie jesteś całkowicie bezsilny. Masz narzędzia, masz wiedzę i teraz masz plan. Zastanów się więc, co zwróciło twoją uwagę dzisiaj. Czy był krok, o którym wcześniej nie myślałeś, lub taki, który widzisz teraz inaczej? Zastanów się, jak możesz wykorzystać to we własnym życiu i może podziel się tym z kimś, na kim ci zależy. To może uratować ich życie, a także twoje. Dziękujemy za dołączenie do nas dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć od ciebie. Zostaw komentarz poniżej z jedną rzeczą, której się nauczyłeś i jak planujesz ją wykorzystać. Twoja opinia jest dla nas ważna, więc nie wahaj się podzielić swoimi przemyśleniami. Czytanie Twoich komentarzy inspiruje i motywuje nas. Jeśli uznałeś ten materiał za pomocny, proszę polub, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pozwala nam nadal tworzyć użyteczne i podnoszące na duchu treści. Dziękujemy za oglądanie i mamy nadzieję, że dołączysz do nas ponownie wkrótce.